Elo widzowie, pozdrawiam wszystkich, którzy ostatnio mi <laughs> wysłali bardzo miłe komentarze. Jestem zmęczony, bo nagrywam to jebany trzeci raz. Bo dwa poprzednie razy. Nagrywam odcinek, proszę cię. Wyjdź, proszę. Bo dwa poprzednie razy coś mi to przerwało. Ogólnie moje sprawy. I wam powiem. Proszę, żeby nie było wyciszone. Nie, niemożliwe. Uff, nie jestem wyciszony. Uff. Nagrywa się. <laughs> Uff. Tego, co ja chciałem wziąć. Log! Gramy dzisiaj 2 versus 2. Mamy ostatnią kartę do wyboru. Weźmy sobie Goblin Machine! Goblin Machine! Nie wiem, jak to się wymawia. Dobra, Battle Deck. Quick Match. Quick Match. Searching for opponents. Okej. Okej, jestem. Lightning to był. Goblin Machine. Ładnie stankowało moje. A bo jeszcze teraz na te mniejsze gówna się zrobiło to. Ojeju, a Goblin Machine im stoi przy królach. Goblin Machine. Machine. Mega Knight. Mam w końcu mego czempiona. Czy jego Hog Rider właśnie rozdupcył wieżę? Czemu ten Hog Rider leciał kółko? Play again. Okej. W sensie muszę trochę zmodyfikować ten deck. Po pierwsze, deck, tak.
Ojeju, ja muszę przez to modyfikować ten deck. Battle deck. Kliknijmy sobie remove na załóżmy to. Ok, no i teraz edytujmy. Po pierwsze jakieś skille. Sparki. Klona chcę. Klona chcę zamiast tego. Chcę też Sparkiego. Sparki, Sparki, gdzie jest Sparki? Gdzie jest Sparki? Nie, Ice Wizard był do dupy. A, już mam Sparkiego. Nie mam czempiona żadnego, ale nie potrzebuję czempiona. Czempiona tak czy siak nie używam. Jak już to Mighty Minera bym wziął, bo on jest git. W ogóle pytanie, czy Mega Knight powinien według was być czempionem? Bo on jednak jest dość dobry. Bije mega dużo, na przykład na taką wieżę, jak nie jest skontrowany. Tak samo jak Pekka. No. Pekka moim zdaniem powinna zostać epicka. Był jakiś taki tank. Ale no. No. Tak.
Wpadła. Masz taką sławę. Ta butelka potem wynieść, wiesz, Ada?
Dobra, widzowie, na S. Wziąłem. Nic, nic. Nic. No widzowie, ogólnie babcia mi weszła do pokoju. Jak ja nie lubię, jak dosłownie nagrywam i ktoś mi włazi do pokoju i muszę wyciszyć mikrofon. Ale mamy za to skrzynkę. Gold. Oh, wish. Dobra, dużo Royal Giantów. Guardsy. I zapiesy. O, zapiesy mam. Dobra, zagrajmy już normalnego tego, myślę. Mega Draft Challenge. O kuźwa. <laughs> Ale to na następny odcinek. Na następnym odcinku pogramy trochę normalnego i też Mega Drafta. Mega Drafta mega lubię. Co za piesy założyć. Ale one są, mi się wydaje, zbyt takie, wiecie, lekko zbyt mechowe. Mech. Macie. Że nie dość dobre są. Jak na to ile kosztują. Będzie odpowiadać tutaj. Jak na razie poszło mi nieźle. Minerito, okej. Dark Princito i stawiamy mini Pekito. Nie trafił meteorytem. Że chyba warto już doraszować tutaj go.
Ej, szczerze? Chłopie, nie umiesz się postawić do normalnie, tak serio już. Tego. Ice Spear. Czy go dobił w... Thanks. Go dobił Ice Golem. Nie określam tego. W sensie kumam, że może się zdarzyć, ale ten typ miał minera. <laughs> Dopiero od następnej areny jest to dostępne, okej. I miner też! Ten gnom tego. No jak się w ogóle... Electro Valley. Electro Valley. Aha, bo mamy aż dwie elektryczne karty. Dobra, niech będzie, że trafna nazwa. Ale lecimy. Nie zatrzymujemy się. Chcemy dobić Electro Valley. Valley. Jak to się czytał? Valley. Wall A? Wally to był taki ten. Była taka ta. W książkach jakby z angielskiego był Wally. I Wall E to pamiętam z filmu był Wall E. Darto Goblino. Pyk. Kurde. Na styk. Mam tu Vinesy. Chłopie, Skeleton Army ci biło wieżę. Niestety, ale zdążył z tym gównem. Aka łyczka. Jak ja tej łyczki nienawidzę, kuźwa. Kiedyś tak bardzo się fascynowałem łyczką, tylko z jednego powodu. Łyczka! Mother Witch! Mother Witch! Nieskończona ilość świń! O, ale super! I to tylko i wyłącznie przez mojego gałgańskiego kolegę. Jak ja nienawidzę tego gówna, które się nazywa Hog Rider, Hog Spider. Jaka zapeka to jest?
Wiesz co? Rąb się. Przesunął to w zły sposób. O, fuck. Okej. Ojeju, ale jest lipa. Lipa, lipa. Lipa kabra. Jest golem. Jest. Na styk. Tak czy siak to jest przegrany, kuźde. Chłop spamuje w kółko tego. To już taka wyższa taktyka. To co on robi tutaj. To jest wyższa taktyka. Chodzi mi o to, że masz przeszykowane odpowiedzi stricte. Zmieńmy deck. Brakuje mi jakiegoś fajnego tanka. Ten deck. Okej. To usuwam, to usuwam, to usuwam, to usuwam. To jest git. Pekka będzie tym tankiem lub golem. Wezmę golema. Wezmę Goblin Barrel. Prince nie. Winesy wezmę. I Skeleton Army chyba lub Guardsy. Okej. No to teraz lecimy. Pyk, pyk, pyk. Rozpierdam cię dzik. Ojej, uwalnąłem się. Ale do dupy użycie wańców. Zap. Okej, za chwilę będzie golem. Golem mix. Okej. Golem.
Okej, no w miarę git. Zapem się nauczyłem grać już kiedyś. O! Nie wiem, co się stało. <laughs> Lepszy Dark Prince. I chłop często atakuje Skeleton Army, on może mieć Evo. Może mieć Evo. Ojej, 10 sekund na zdobycie wieży. Czemu ten czas tak przyspieszył? Co się stało? Czy tylko ja to widziałem, że on właśnie dupnął? Widzowie, czy to było moje przewidzenie? Czy on dupnął Goblin Barrel na swoją wieżę? No. Zdarza się. Będę kończyć, bo za chwilę idę na karate i wiadomo, muszę się przyszykować. Bardzo dziękuję jeszcze raz. Cheaty MC chyba? Czekajcie. Dziękuję. Teraz ten. Rzecz jasna podpowiedzi i tak dalej. Ale dziękuję tym osobom. Cheatowanie MC TW Scammer no 1000 David 13 Prosimy o pomoc 7762. No, w sumie to jeszcze kilku osobom, czyli Szymon Sowa 948, Left 2561. No, w sumie mógłbym wam po prostu pokazać. Ale no. Rzecz jasna. Dawajcie podpowiedzi. No i to tyle. Nara.